Zniknięcia samolotów są dość powszechne, ale pociągi znikają znacznie rzadziej. Jedno z najbardziej mistycznych zniknięć w historii dotyczy pociągu i warto się o nim dowiedzieć. W tym numerze opowiem o pociągu, który pojawił się ponownie czterdzieści pięć lat po zniknięciu, a także o innych tajemniczych zniknięciach i zaginięciach. czternastego lipca tysiąc dziewięćset jedenastego roku włoska firma turystyczna Sonetti wysłała pociąg z głównego dworca kolejowego w Rzymie. Pociąg składał się z lokomotywy i trzech wagonów pasażerskich. W pociągu znajdowało się stu sześciu zamożnych lokalnych turystów, którzy planowali cieszyć się podróżą, podziwiać piękne widoki i po prostu jechać w komfortowych warunkach. Podróż przebiegała zgodnie z planem, dopóki pociąg nie zbliżył się do górzystego tunelu kolejowego w północnym regionie kraju. Wtedy stało się coś niewytłumaczalnego. Pociąg wjechał do prostego tunelu o długości około kilometra, który był widoczny, ale nigdy nie pojawił się po drugiej stronie. Wydawał się znikać wewnątrz tunelu. Stało się to wiadome dzięki dwóm pasażerom, którym udało się wyskoczyć z przedsionka. Według nich, po wejściu do wagonów zaczęła się panika, a oni natychmiast wyskoczyli, pobiegli do wyjścia z tunelu i zobaczyli, jak pociąg nadal się porusza i wkrótce zniknął wraz z mgłą, która go otaczała. Następnie uratowani pasażerowie przez długi czas cierpieli na poważne zaburzenia snu i koszmary. Po incydencie tunel został dokładnie sprawdzony, ale nie znaleziono w nim żadnych śladów pociągu. Następnie włoskie i europejskie spółki kolejowe odmówiły zezwalania swoim pociągom na przejazd przez feralny tunel. Władze włoskie zamurowały go i w tym stanie pozostał do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy to został częściowo zniszczony przez bombę. Z czasem o pociągu zapomniano, ale ponownie dał o sobie znać pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. W archiwach miasta Meksyk znaleziono bardzo dziwny dokument, który stwierdzał, że w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku w Meksyku nagle pojawiło się ponad stu Włochów. Wszyscy twierdzili, że przybyli pociągiem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku robotnik torowy Piotr Grigoriewicz Ustimenko w pobliżu Bałakławy, Krym, rzekomo zobaczył pociąg jadący wzdłuż nasypu, na którym od dawna zdemontowano szyny. Lokomotywa i wagony były oczywiście produkcji zagranicznej i wyglądały raczej prymitywnie. Pociąg poruszał się dość cicho, ale w jakiś sposób udało mu się zmiażdżyć kurczaki, które go nie zauważyły. Wydaje się, że w pociągu nie było ani jednej żywej osoby, a zasłony w wagonach były zasłonięte. Świadek zdarzenia twierdzi, że w tym momencie był trzeźwy i zdawał sobie sprawę z tego, co się dzieje. Co o tym sądzisz? Co to było? Prawdziwy pociąg widmo czy kolejna legenda? Napisz swoją opinię w komentarzach, a my pójdziemy dalej. Na świecie wciąż istnieją pociągi widma. Jeden z nich pojawił się stosunkowo niedawno, w roku dwa tysiące osiemnastym, na stacji w chińskim okręgu Baotou. Tajemniczy pociąg widmo dosłownie wyglądał jak duch, był przezroczysty i prawie niewidoczny. Zatrzymał się na stacji późnym popołudniem, w czasie, gdy żaden pociąg nie miał tam przejeżdżać. Pociąg zatrzymał się na krótko przed odjazdem. Pracownicy stacji twierdzą, że w tym czasie nie było tam żadnego prawdziwego pociągu. Oficer odpowiedzialny za bezpieczeństwo na stacji powiedział, że w ciągu dwunastu lat pracy nigdy nie widział czegoś takiego i ma nadzieję, że to się nie powtórzy. Istnieje kilka wersji tego, co się stało.
Według jednej z nich na stację w Baotou wjechał prawdziwy pociąg widmo, podobny do tego, który zniknął we włoskim tunelu. Niektórzy pracownicy sugerowali, że może to być duch pociągu, który wykoleił się około czterdzieści lat temu, zabierając ze sobą wiele istnień ludzkich. Według innej wersji pociąg istnieje w równoległym wszechświecie, który w tym momencie zetknął się z naszym. Istnieje również mniej egzotyczna wersja, według której w pokoju monitoringu wideofilmy były używane kilka razy, więc obrazy nakładały się jeden na drugi. Od ciebie zależy, komu uwierzysz. Szwecja również ma swoje legendy. Wielu mieszkańców dobrze zna pociąg Silverpilen lub Silver Arrow, który kiedyś jeździł w sztokholmskim metrze. Jest on znany jako pociąg widmo. Wagony Silverpilen zostały wyprodukowane w ilości zaledwie ośmiu sztuk w połowie lat sześćdziesiątych. Zostały one wykorzystane do stworzenia pociągu, który pozostał prototypem. Model uznano za nieudany, ale postanowiono nie spisywać go na straty, lecz pozostawić na linii do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Srebrna Strzała była używana jako dodatkowy pociąg w godzinach szczytu. Wszystkie pozostałe pociągi sztokholmskiego metra zostały pokryte malowidłami i reklamami, zachowując swój oryginalny, fabryczny wygląd. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Silverpilen został ostatecznie wycofany z linii, ale pociąg nigdy nigdzie nie pojechał. Miejscowi zaczęli zgłaszać, że widzieli srebrny pociąg widmo w różnych miejscach, w tym w opuszczonych tunelach. Widzieli go robotnicy, a o północy przejeżdżał bez zatrzymywania się obok peronów stacji metra. Czasami drzwi srebrnej strzały otwierały się i krążyły plotki, że pasażerowie, którzy do niego wsiedli, wracali do domu po kilku miesiącach lub wcale. Po dziś dzień kopacze przemierzają opuszczoną stację w nadziei, że zobaczą pociąg widmo na własne oczy. Pociąg duchów w Saint Louis. Kolejna tajemnica, która wciąż prześladuje mieszkańców małego miasteczka Saint Louis w prowincji Saskatchewan w Kanadzie. Według nich okresowo obserwują dziwne zjawisko. Na torach kolejowych na północ od miasta porusza się plama upiornego światła, przypominająca reflektor na nosie lokomotywy. Światło ma różne kolory i jasność, a czasami zmienia kierunek. Według miejscowych można odnieść wrażenie, że każdej nocy widzą inne tajemnicze pociągi widma. Istnieją dwie legendy na ten temat. Według pierwszej jest to rzeczywiście pociąg widmo. Według drugiej kiedyś w tych miejscach pod pociąg wpadł dróżnik, którego duch wciąż wędruje wzdłuż linii kolejowej z latarnią w ręku. Zjawisko pociągu widma do tej pory nie zostało rozwiązane, nawet naukowcy nie potrafią znaleźć dla niego wyjaśnienia. To samo można powiedzieć o wielu innych rzeczach. Zniknięcie malezyjskiego Boeinga siedemset siedemdziesiąt siedem dwadzieścia jest jedną z najważniejszych tajemnic nie tylko dwudziestego pierwszego wieku, ale całej historii. ósmego marca dwa tysiące czternastego roku, zaledwie czterdzieści minut po starcie z lotniska Kuala Lumpur w Malezji, Boeing zniknął ze wszystkich radarów. Rutynowa kontrola przed lotem wykazała, że wszystkie systemy były sprawne i nie wystąpiły żadne usterki. Start i lot odbyły się w normalnym trybie, służby nie otrzymały żadnych zgłoszeń o sytuacjach awaryjnych. Dlatego tak niezrozumiałe zniknięcie samolotu postawiło dyspozytorów w martwym punkcie.
Próbowali odnaleźć liniowiec, ale na próżno. Prawdopodobnie po zniknięciu samolot zboczył z trasy i spędził kolejne siedem godzin na niebie, po czym całkowicie zniknął. Zasugerowano, że liniowiec najprawdopodobniej wpadł do oceanu. Rozpoczęto najbardziej globalne operacje poszukiwawcze w historii lotnictwa, ale nie przyniosły one prawie żadnych rezultatów. Udało się jedynie odnaleźć kilka wraków Boeinga, które kilka lat po incydencie wypłynęły na brzegi Afryki Wschodniej. Poza tym po Boeingu nie ma już śladu. Nie wiadomo, gdzie jest, gdzie może znajdować się wrak, ani czy żyją jacyś pasażerowie. Historia malezyjskiego Boeinga jest bardzo dobrze znana, ale niewiele osób słyszało o katastrofie, która wydarzyła się później. Chodzi o tajemnicze zniknięcie samolotu A N trzydzieści dwa, które miało miejsce dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Samolot wojskowy podróżował z Chennai w Indiach i był w drodze na Wyspy Andamańskie i Nikobarskie, które również są częścią Indii. Samolot wystartował z dwudziestoma dziewięcioma pasażerami na pokładzie, wśród których znajdował się głównie personel wojskowy. Około czterdziestu minut po starcie utracono łączność z samolotem. Miało to miejsce o dziewiątej i dwunastej czasu lokalnego. Samolot miał wylądować w miejscu docelowym o godzinie jedenastej i czterdziestu pięciu minutach, ale nigdy tam nie dotarł. W trybie pilnym rozpoczęto operację poszukiwawczą, największą w historii Indii. szesnaście statków, samolotów i łódź podwodna pod osobistym nadzorem ministra obrony zaczęły przeszukiwać obszar podejrzewany o katastrofę, ale bez powodzenia. Samolotu nigdy nie odnaleziono, a przyczyny incydentu do dziś pozostają niezidentyfikowane. To wszystko na dziś. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.